Hello YouTube, it's me again. Kasia wanted me to model for one of her videos again, as I have blonde hair and blue eyes, and that was a request that you guys put in after seeing her video with Kate. So she's done a look that will suit people with blonde hair and blue eyes like myself, with lots of golds and sort of browns, which really look brilliant when you blend them in for a natural look, or you can add loads of different layers of the colours to make them pop, which is a great look for an evening. I quite like the look myself. Usually what I do with my makeup is fairly simple. I will use sort of two tones, but I don't usually go over the top with so many different colours of eyeshadow, and it's amazing the way that she's blended them in for it to look so natural. And I absolutely love the use of the white on my waterline, because I had no idea that you could do that, and I will be buying my own one so I can make my eyes pop like this on a regular basis. Comment below, let us know what you like, what you don't like, if there's anything else you want to see, because I'm pretty sure that she'll be grabbing me again soon. And yeah, hope to see you soon, guys. Bye!
Kochani, podkładzik i tutaj nałożymy Sorol podkład z firmy Vichy, tak on wygląda. Troszeczkę zatuszujemy czerwoność w twarzy i delikatnym takim pędzelkiem do nakładania podkładu tutaj właśnie tą czerwoność w twarzy zakryję. Sorol ma bardzo fajną buźkę, mało wyprysków, ale właśnie mają bardzo czerwoną. Ja tutaj będę się koncentrować właśnie na nosie. Później jeszcze potraktujemy troszeczkę tą część koło nosa korektorem, żeby po prostu nie było to miejsce czerwone. I naprawdę bardzo małą ilość tego podkładu nakładam, ponieważ Sorol nie potrzebuje dużo. Podkład jest idealny, Sorol jest bardzo blada. Zaraz Wam powiem, jaki to jest kolor, napiszę Wam później w opisie. Ale nałożę po prostu bardzo fajnie sobie ten podkład i spróbuję zatuszować te wszystkie zaczerwienienia. Dobrze, kochani, mamy już podkład, teraz korektor. Ja korektor użyję z L'Oreala i to jest Touch Magic. Dam go sobie troszeczkę na dłoń. Pędzelek 6SS Inglota i pod oczy. Bo jak widzicie tutaj Sorol ma, no, Delikatne takie cienie pod oczami, one nie są bardzo mocne, je się bardzo łatwo tuszuje. A ten korektor, moi drodzy, jest rozświetlający, także ja tą strefę tutaj pod okiem chcę troszeczkę rozświetlić. Ja się koncentruję także na kącikach, bo tutaj kąciki Sorol ma, zauważyłam, właśnie najciemniejsze. Moi drodzy, teraz puder. Puder nałożę z Vichy, ponieważ on, ja Wam powiem, sprawdza się po prostu na wszystkich moich znajomych, którzy tutaj do mnie przychodzą na jakieś metamorfozy, ponieważ on jest transparentny, on nie ma koloru. Takim grubym pędzlem delikatnie omiatam twarz. Tak, moi drodzy, teraz brwi. Ja już znalazłam odpowiedni kolorek do brwi i on jest naprawdę bardzo delikatny, ale myślę, że tutaj nam te brwi wyjdą bardzo fajnie, naturalnie. Na mokrym pędzelku, delikatnie skośnym pędzelkiem przyciemniam te brwi. Oczywiście zobaczcie, że karnacja tutaj Sorol jest bardzo jasna i włoski mamy no naturalne, piękne blond. Sorol je specjalnie dzisiaj pokręciła. Dlatego no tutaj brwi absolutnie nie brązowe, to jest taki kolorek miodowy, widzicie, naturalny. Ja tylko po prostu podkreślam. Tutaj nie chcę depilować brwi, ponieważ no, mają ładny kształt naturalny. Delikatnie pędzelkiem je tylko przyciemniam. Jeszcze troszeczkę tutaj z przodu. Moi drodzy, baza. I następnie, moi drodzy, będę się tutaj posługiwać taką paletką z firmy Sensique. Jasny kolorek i tutaj taka delikatna brzoskwinia i troszeczkę różu. Także nakładam na jaśniejszy kolor. Na kącik, moi drodzy, na kącik wewnętrzny, pod łuk brwiowy. Ten cień jest akurat matowy. Następnie kolorek brzoskwiniowy na sam środek. To jest taka ciepła pomarańcza, moi drodzy, ale on nie jest jaskrawy, on jest taki ładny, naturalny. No i teraz, moi drodzy, 497 i wszystko rozcieramy.
Na całej powiece. Następnie, moi drodzy, wezmę pędzelek kulka, to jest 410 rozmiar 8. I znalazłam w swojej palecie NYX taki piękny bursztynowy brąz, miedź taką. I będzie po prostu ten kolorek cudownie wyglądał, mam nadzieję, na oczach Sorrel. I zaczynam od kącika zewnętrznego. I znowu rozmazuję pędzelkiem 497. Na dolnej powiece, moi drodzy, biała kredka. Oczy musimy sobie tutaj powiększyć. Także biała kredka na linii wodnej. It's going to be awful, I know, but... Aż do samego kącika. You can open. Ale naprawdę delikatnie przyciemniam dolną powiekę. Moi drodzy, potrzebny mi jakiś bardzo fajny, jasny cień rozświetlający. Ja poszukam sobie tutaj cienia z firmy Bourjois, moi drodzy, perłowego, jasnego, bo chcę tutaj naprawdę idealnie te kąciki oczu rozświetlić, tak żeby wyglądały one po prostu fantastycznie. No, this one close. I teraz, moi drodzy, rzęsy. Right. Look down. That's gonna be the best. Moi drodzy, teraz mam tak, dwa produkty. Rimmel 022 Sun Bronze i róż z NYC, to jest w kolorze Peach Glow, moi drodzy. Najpierw nakładam róż. Biorę pędzelek z Maestro do nakładania różu 170 rozmiar 22. I naprawdę bardzo maluteńką ilość nakładam na policzki. Tym samym pędzlem, pędzelka już tutaj nie będę zmieniała, nakładam bronzer w bardzo małej ilości, wyszczuplając buzię.
Całość możemy sobie pięknie rozmazać wielkim pędzlem z firmy Maestro. Dodać Sorol takiego bardzo fajnego, zdrowego wyglądu. I teraz, moi drodzy, usta. Na usta. Co nałożymy na usta? Coś delikatnego. Szminka, moi drodzy, w kolorze szampana 272 Frosted z Rimmela. I delikatny błyszczyk. Ja tutaj użyję błyszczyka z firmy Classics. On jest z Polski i ma naprawdę bardzo fajny kolorek. God, I wish I would have lips like yours. So pretty. I've got nothing to paint. <laughs> Makijaż prawie skończony. Sorol się dla Was teraz przygotuje z pięknymi włosami, moi drodzy, jak marzenie. Makijaż skończony. To jest taki makijaż, moi drodzy, dla blondynki z niebieskimi oczami. I tutaj makijaż może Wam się wydać stosunkowo mocny, ale no zobaczcie, jak pięknie oczka Sorol wyglądają. Naprawdę wyglądają cudownie. Są o wiele większe przez naszą białą kredkę. Buzia bardzo ładnie wykonturowana. Ta czerwoność nam tutaj, jak widzicie, zniknęła. Nie widać żadnej czerwoności. Skóra pięknie podkreślona. Usta Sorol ma naprawdę cudowne, także pięknie wyglądają. No i moi drodzy, dajcie znać, czy Wam się podobają. Kochani, jesteśmy u nas w ogródku, jest pięknie, piękna pogoda i tak zazwyczaj chciałam Wam tylko pokazać, jak te nasze spotkania, jak te moje metamorfozy się kończą. Otóż pączki, tutaj Coffee Lover, dzisiaj Sorol ma kawusie, ja mam kubek z Tea Lover, czyli herbatkę z cytrynką i moi drodzy, Sorol już z gotowym makijażem, jak widzicie, no wyszedł naprawdę bardzo, bardzo fajnie, pięknie kręcone włoski, no i moi drodzy, co? Wcinamy. This is mine. That's only mine.
Go Kasia, go Kasia.
I want a custard one.
<laughs>
Oh, this is not the custard one.
Oh.
This is a jam one.
<laughs> This is what she does every time she does a makeover.
<gasps> Yeah.
<laughs> Way too many donuts.
Yeah.
<laughs>